To, co najbardziej nas wyróżnia, to prostota i czas treningu. Dzięki trzydziestosześciominutowym sesjom jesteśmy w stanie za-, zapewnić naszym klubowiczom oczekiwane rezultaty. Dodatkowo myślę, że nasza społeczność, kameralność i butikowość sprawiają, że atmosfera w naszych klubach jest naprawdę wyjątkowa. Naszym partnerom zapewniamy kompleksowe wsparcie marketingowe, menedżerskie, operacyjne, dając szkolenia i materiały. Szkolimy kadrę, dajemy bardzo szeroki konsulting, wspieramy również marketingowo i jesteśmy tak naprawdę z naszymi partnerami obecni przez kolejne lata funkcjonowania klubu.
Mm, Dla mnie najważniejsze jest to, żeby każdy w naszym klubie czuł się dobrze i swobodnie, żeby każdy mógł osiągać swoje wyniki pod okiem fizjoterapeutów i żeby mógł to zrobić w przyjaznej atmosferze.
Można powiedzieć, że technologia jest fundamentem naszego konceptu. Dzięki niej możemy się łatwo skalować, a nasi partnerzy mogą łatwo operować klubami. Dzięki technologii mają łatwość na nadzorowaniu klubu i efektów treningowych naszych klubowiczów, a także technologia pomaga nam bardzo sprawnie zarządzać klubami. Między innymi eFitness. Bardzo cenimy sobie C R M, w którym możemy zbierać dane na temat naszych klubowiczów, co pomaga nam w profesjonalnej opiece, czym na pewno się wyróżniamy. Myślę, że warto też wspomnieć o obsłudze płatności, która w eFitness jest zautomatyzowana, dzięki czemu nie musimy tworzyć stanowiska recepcyjnego, to się dzieje po prostu automatycznie.
W na codziennym życiu pomaga nam dość prosta funkcja dodawania karnetów, tworzenie nowych karnetów czy nowych zajęć, dodatkowych ofert. Wszystko to jest proste, konfiguruje się to dosłownie kilkoma kliknięciami. Klubowicz, który jest nowy, nie musi podpisywać papierowych zgód, wszystko jest komputerowo, również cała strefa klubowicza, gdzie on sam może wykupić sobie karnet. Wszystko to też zdecydowanie ułatwia nam prowadzenie takiego klubu.
Korzystamy z aplikacji, która umożliwia naszym klientom zapisy na zajęcia. Dzięki temu wiemy, że nasz klub nie będzie przeciążony w danym momencie. Jesteśmy butikowi. Z zasady nasi klubowicze mogą przychodzić dowolnie w godzinach otwarcia klubu, natomiast system zapisów we fitnessie usprawnia nam, ym, tą frekwencję, ym, i pozwala nam monitorować oblężenie w klubie.
Dzięki temu, tak jak mówię, mamy cały czas kontakt z klubowiczem. Też klubowicz czuje się dzięki temu zaopiekowany. Skracamy między, dystans między nami a klubowiczami i to buduje całą społeczność trzydzieści sześć minut.